Moja, hej. Hej, gdzie ty jesteś? Hej. Raz, dwa.
Raz, dwa, raz, dwa. Zaczęliśmy w takim razie od wesołego nastroju, pięknej piosenki. A co to piosenka jest? A co za piosenka?
Nagrywaliście to? O kurde. <laughs> Nagraliście to? Nie, tak wymyśliłem od razu ten, dla was piosenkę.
No, specjalna piosenka. Z dedykacją. Dobrze, w takim razie dedykacja dla nas, my natomiast będziemy...
Trzymać cały czas?
Bardzo poprosimy. A to ja będę trzymał. Możemy tak zrobić? No, super. W każdym razie, już jak się dogadaliśmy w sprawach technicznych, to przejdźmy do rzeczy. Spotykamy się dzisiaj z powodu takiego, iż ogłoszono wreszcie, że Mamed Khalidov będzie walczył z Tomaszem Drwalem na gali KSW. Sam wielokrotnie powtarzałeś, zapomnijmy o tym temacie, nie mówmy o tym, to już było, przeszło, nie da się tego zrobić. Tymczasem się dało.
No widocznie jednak, bo myślałem, że już było za piątym razem, że już po prostu, że do tej walki już w końcu nie dojdzie, ale to nigdy, oczywiście nigdy nie mów nigdy, bo to Bóg wie co będzie. Jednak tutaj udało się.
No właśnie, czy ty też gdzieś tam jednak mimo tych różnych niepowodzeń zabiegałeś o ten pojedynek, czy już w którymś momencie powiedziałeś sobie, dobra, nie, to nie, zobaczymy, co się wydarzy?
To było tak, że dostaję propozycję walki, zawsze jest okej, walczę po prostu. Ja mam przygotować się do walki i dać dobrą walkę, spróbować tą walkę wygrać i to jest mój cel. Celem właściciela KSW jest dać mi dobrego przeciwnika. Próbowali kilka razy, gdzieś tam to jest kwestia negocjacji między nimi, to mnie nie obchodzi, nie dogadali się, no to trudno. Tym razem się udało. Tak naprawdę no to wszyscy wiemy, że tak najlepiej, najbardziej zależało na tym wszystkim, zależało na tym kibicom. Ani Tomkowi, ani mi. Tak naprawdę ani on nie pragnął tej walki, ani ja tak naprawdę. No, my tam każdy szedł swoją tam, miał historię, swoje ścieżki. No, i te ścieżki teraz właśnie w tym chwili się skrzyżowały. No i można powiedzieć, spotkaliśmy się gdzieś tam na tej polanie.
Czy można powiedzieć, że to będzie właśnie pojedynek o tytuł niekwestionowanego numeru 1, jeśli chodzi o tą kategorię wagową w Polsce?
Tak, o tym kibice mówią, o tym gdzieś tam się mówi cały czas, że ta sprawa niewyjaśniona jest między Tomkiem a mną, że chcieliby zobaczyć tą walkę. Tak naprawdę kibice tworzą nas, my dla nich jesteśmy, bez nich nas nie ma. Dlatego też musimy robić ukłon w ich stronę. Oni chcą zobaczyć tą walkę, jest taka możliwość. Udało się doprowadzić do tej walki i trzeba się cieszyć. Na pewno kibice się cieszą. I jego, i moi, i ogólnie. I po prostu postaramy się ich nie zawieść, postaramy się dać dobrą walkę. Oczywiście lepszy zwycięży. To jest sport. A na pewno my nie zawiedziemy, jeżeli chodzi o przygotowanie. Mam nadzieję, że ta walka nie będzie nudna jakaś tam, czy jakaś taka dziwna.
No to wszyscy na to liczą, że nie będzie nudna, natomiast będzie w Krakowie. To pytanie już padało, natomiast troszkę nie obawiasz się tego, że po długim okresie fetowania ogromnego, każdego pojawienia się gdzieś w okolicach klatki Mameda Khalidova przyjdzie taki okres, że tego fetowania będzie jakby ciut mniej, a może nawet w ogóle?
Wszystko jest możliwe, no ale ja w tyle lat już walczę na ringach KSW, mam swoich kibiców. Tak naprawdę liczę na nich. Dziękuję za to, że są, zawsze mnie dopingują. Czy będą mi kibicować, czy będą jemu kibicować, przyjdą na naszą walkę. Przyjdą oglądać nas i za to im dziękuję. I tak naprawdę kto wygrywa? Wygrywa sport, wygrywa MMA i o to chodzi.
Słuchaj, wielu zawodników podkreśla, że dla nich poza wszystkim oczywiście bardzo ważną motywacją jest to, żeby chciało im się przygotowywać, żeby chcieli trenować, jest rywal potencjalny, z którym mają się bić. Czy u ciebie jest tak samo?
Tak, oczywiście. To jest w moim przypadku, nie wiem jak i u innych, ja mam satysfakcję, tą swobodę, taką jakby spokój psychiczny, jak już wiem, z kim mam walczyć. Wtedy już jestem spokojny, gdzieś tam się nie zmienia mi tam taktyka, układanka w głowie i tyle. W okresie przygotowania początkowym wiadomo, że to nie ma takiego dużego znaczenia, ale gdzieś tam półtora miesiąca przed walką to ma znaczenie, bo to naprawdę już gdzieś tam układana jest taktyka pod walkę, pod przeciwnika. No i jakby to wszystko się składa w jedną całość. Mój spokój psychiczny, spokój tak naprawdę moich trenerów pod tym względem, żeby układać jakąś tam taktykę.
Ty będziesz się tradycyjnie przygotowywał w Olsztynie, rozumiem, tak? Raczej nie będziesz szukał jakichś dodatkowych?
Nacjonalistą.
Tradycjonalistą jest Mamed, czyli Arachnion, ale też wspominałeś, że może myślałeś trochę o jakichś ankosach i co to też tam wchodzi. No teraz jak rywal tam jedzie, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie no, żartuję, no. Nie no, ale no, chciałbym kiedyś, no bo tak teraz się może okazać, że nie no, chciałbym oczywiście potrenować i w Ankosie, i w innych klubach jak najbardziej, bo to jest doświadczenie. Też powinno tak być, powinniśmy sobie nawzajem pomagać. I tak robią, niektóre kluby jeżdżą i trenują, tylko że nam mamy gdzieś tam jakoś tam, nie wiem, Olsztyn, gdzieś tam do Kaliningradu sobie pojedziemy, mamy jakieś tam swoje kampy, robimy jakieś tam swoje te jakby dni sparingowe, tam tydzień tam, czy ileś tam dni robimy przed przygotowaniem, przed walkami. Gdzieś tam mamy swój plan. Jest to wyjazd do Kaliningradu, jest to gdzieś tam tydzień ten sparingowy. No i całe główne przygotowanie będzie oczywiście w Olsztynie. Może jeszcze coś wymyślą trenerzy.
Walczyłeś ostatnio z zagranicznymi rywalami, zawodnikami, którzy byli tu sprowadzani z różnych stron świata. Pierwsza po dłuższym czasie walka z zawodnikiem z Polski. To jakieś jest takie dodatkowe dla ciebie wydarzenie, czy to raczej nie ma znaczenia? Podchodzisz do tego jak zupełnie do każdego innego wcześniejszego pojedynku.
Podchodzę jak do każdego innego, jakby do jak każdej innej walki. No, trzeba się przygotować tak naprawdę. No, to jest, każda walka jest wyzwaniem. Przeciwnik wychodzi przygotowany do ciebie, ty nie możesz być w kiepskiej formie. I tyle. Dodatkowa motywacja. To, że tak naprawdę jest, oczy Polaków są zwróceni właśnie na tą walkę teraz. Oni są ciekawi tej walki, oni są ciekawi wyniku.
I oczywiście chciałbym być zwycięzcą w tej walce, ale zrobię tyle, na ile pozwoli mi przeciwnik. Zostawiam w rękach Boga wszystko, ja tylko się ciężko przygotuję i postaram się dać dobrą walkę.
Nie jest tak, że troszkę walczysz o honor KSW? Zawodnik taki jak Tomasz Drwal, który gdzieś tam unikał tej organizacji, różnych szukał innych wyzwań, był w UFC, potem MMA tak, potem oczywiście Promak. Teraz tutaj przychodzi, a ty jako ta flagowa postać tej organizacji będziesz z nim walczył. Nie jest trochę tak?
To nie jest walka o honor. To jest walka, to jest sport. Absolutnie. Teraz zaskoczyłeś mnie tym pytaniem w ogóle pod takim...
Chodzi mi tylko o to, że KSW, tak? Bo to takie troszkę prestiżowe dla KSW, nie? Nie w ten sposób?
Absolutnie, gdzie? No absolutnie, bo tak naprawdę no, to jest Tomka praca i moja praca. My walczymy, my wychodzimy, mamy dać się wszystko i traktować to jako sport. Między nami nie ma jakichś tam poza klatką jakichś tam spięć i tyle. Traktujemy to jako sport. On wie, co robi, ja wiem, co robię. To nie jest walka o honor, to jest...
Nie chodziło o wasz honor, mnie chodziło o to...
Honor to nie jest walka, na pewno nie jest walka o honor KSW.
No nie jest to walka o honor KSW, to sobie już ustali.
Nie panowie, no ale nie walczymy o honor, co?
Nie no, prestiż organizacji, prawda, flagowa postać tutaj, która reprezentuje tę organizację, a tutaj przychodzi ktoś, kto...
Tomek nie przychodzi jako inna organizacja, Tomek przychodzi jako zawodnik do KSW, dołączy do naszej organizacji, jako kolejny zawodnik, świetny zawodnik i się z tego bardzo, ja się cieszę, że coraz więcej mam lepszych zawodników w KSW, tak naprawdę, no co tu mówić, nie ma lepszej organizacji w Polsce, nie ma lepszej organizacji w Europie i coraz lepszych zawodników ma KSW, to trzeba się cieszyć z tego powodu, a tak naprawdę to nie ma walki o honor tak naprawdę, bo to nie ma ducha organizacji. Jest tylko człowiek, który przyszedł do KSW, nowy, świetny zawodnik i tyle.
Kończąc, widzę, że w całkiem niezłym nastroju jesteś dzisiaj, faktycznie humor dopisuje. Powiedz, ostatnio było dużo zamieszania, poza także sportowego, jeśli chodzi o Arrachion, Olsztyn i twoje jakieś tam sprawy. Ta cała sytuacja, mówię to oczywiście o Aslambeku, jakby została na tyle przynajmniej na razie wyjaśniona, że Aslambek już nie jest aresztowany. Powiedz, jak ty teraz do tego wszystkiego podchodzisz? Chyba też jakiś poczułeś ulgę, prawda, że wszystko jakoś tam zmierza w dobrym kierunku, jeśli chodzi o tą sprawę.
Wiesz, no ulgę poczułem. Poczułem ulgę, że Aslan jest na wolności. Udało się gdzieś tą prawdę, jednak wywalczyć tą prawdę. Ale i dalej, dalej, dalej jestem, zostawiam to jakby po walce będę o tym myślał. Nie potrafię zrozumieć i nie zrozumiem tego, jakby to by mi tłumaczył, dlaczego Aslambek poszedł siedzieć i za co. Nie mogę tego zrozumieć. Za co został oskarżony, tak głośno krzyczany po całej Polsce na życzenie CBŚ, że jest wielkim gangsterem, jest bandytą.
A tak naprawdę nic nie zrobił. Tak naprawdę nic nie zrobił. I to dzisiaj, dlaczego mocno, mocno głośno tym nie krzyczą, jak krzyczeli na początku. Jak chłopakowi karierę mogli zniszczyć, tak naprawdę w jakiejś części można powiedzieć, że tam zniszczyli. Zniszczyli chłopakowi życie, ciężką pracę jego, którą wykonał, przyjechał, ciężko trenował od 2008 roku, dążył do tego, żeby być w tym miejscu, w którym jest teraz. I ciężko na to pracował, takim jednym głupim czymś, czyjąś zachcianką, nie wiem z jakiego powodu, chcieli zniszczyć karierę tego chłopaka. No i ja tego nie mogę zrozumieć. I teraz, i dalej nie rozumiem tego głupiego zachowania CBŚ, dlaczego to zrobiło. Nie potrafię tego zrozumieć. Uważam, że to już głupie było, a może jakiś ma cel na tym, mieli na tym, w tym swój cel jakiś osobisty, ktoś ma problem. No po prostu no, śmiać mi się chce, z drugiej strony, a z drugiej tak naprawdę nie mogę tego zrozumieć i nie zrozumiem tego. Dlaczego tak głośno krzyczeli, a teraz cicho siedzą.
No to krzyczmy głośno w takim razie. Rozumiem, że rozmawiałeś z Aslambekiem i on jakby... Co, naprawdę rzeczywiście myślisz, że to będzie koniec kariery jego?
Nie, nie o to chodzi, że koniec kariery. Można było w ten sposób. Gdybyśmy cicho siedzieli, nic nie mówili, to by dla własnego PR-u, dla zrobienia sobie reklamy w ten sposób, brzydki sposób, na czyjeś barkach sobie zrobić karierę robić zawodową u siebie tam w swoich służbach, w ten sposób, bezpodstawnie, bo to nawet bezpodstawnie, na samych plotkach, na samych wymysłach swoich. Dobrze się stało, że tak naprawdę, że zmienił się prokurator. Powiem ci, że ja głośno to chcę mówić i będę o tym mówił. Zmienił się prokurator, to spojrzał chłodnym okiem na to, powiedział, o co to się dzieje, dlaczego tak jest. Przyjechał z innego miasta, zobaczył tą sprawę, przejrzał tą sprawę i zobaczył, że to jest bzdura, no i tyle, no. Głośne krzyczenie. Dalej mówię, nie potrafię zrozumieć dlaczego tak się dzieje. Dlaczego mamy się dzisiaj jako sportowcy, wodzimy sport walki. Wiadomo, że to się kojarzy z czymś tam i tak dalej, ale tak naprawdę my jesteśmy sportowcami i tak naprawdę to widać w telewizji, my jesteśmy w mediach, jesteśmy i ciężko nad tym pracujemy. I tutaj jakby to jest nasz cel. I nie zrozumiem tego do końca i nigdy tego nie zrozumiem naprawdę, dlaczego tak to się stało.
My w każdym razie czekamy na powrót Aslambeka. Mamy nadzieję, że wróci.
On już trenuje, przygotowuje się do walki. Na szczęście wrócił i będzie robił to, co robił. To, co robił i będzie robił tak naprawdę. I tyle, no. Dzięki Bogu, no, że jesteś z nami.
W takim razie cieszymy się rzeczywiście, że Aslambek już trenuje, że za moment że będziemy mogli go oglądać w walce. Ciebie też będziemy oglądać. Kończąc już tak tą całą naszą rozmowę, jak zwykle zresztą, bardzo, bardzo się z niej cieszymy, że nam się udało porozmawiać. Powiedz, jaki to będzie pojedynek z Tomaszem Drwalem, jak ty sobie tę walkę wyobrażasz? Co, przed czasem, czy raczej jakiś inny pomysł? Czy w ogóle tak go nie zakładasz, takich rozstrzygnięć?
Nie mam żadnego pojęcia. Zostawmy to do 6 grudnia. Zobaczymy, co będzie się działo. No, postaramy się dać walkę. Mam nadzieję, że to się nie skończy gdzieś tam w pierwszej rundzie na nie moją niekorzyść. Ja chcę dać dobrą walkę. Ja chcę dobrą walkę, żeby tą walkę zapamiętali. Nie chcę zawieść kibiców. I też nie chcę tutaj jakby tutaj musieć i mówić o tym, co będzie się działo. Tak naprawdę Bóg wie, co będzie. Zróbmy ciężki, my zrobimy ciężki trening, my ciężko się przygotujemy do tego i zobaczymy, co będzie się działo 6 grudnia.
Walka roku w Polsce, Mamed Khalidov, Tomasz Drwal 6 grudnia, a Mamed Khalidov był naszym gościem. Dziękuję pięknie.